Wchodzi ekstra lala do ginekologa i widzi dwóch facetów ubranych w białe fartuchy. Panie doktorze, chyba jestem chora, proszę mnie zbadać. Rozbiera się i kładzie na fotelu. Kiedy jest już po wszystkim, kobieta z nadzieją pyta, no i jak? Wszystko w porządku? Na to odpowiada jeden z facetów. Proszę poczekać na lekarza. My tu tylko ściany malujemy. Siedzi facet przy barze nad kieliszkiem whisky i się żali. Tego się nie da wytłumaczyć. Oj, nie da się tego wytłumaczyć. Barman ciekawy, o co chodzi, próbuje dociekać. Panie, powiedz pan, może jakoś razem wytłumaczymy. Nie, nie próbuj pan, tego się po prostu nie da wytłumaczyć. Ale opowiedz chociaż. Dobra, więc tak. Jestem rolnikiem i 2 dni temu poszedłem do obory wydoić krowę. Zacząłem doić, a tu nagle coś mnie kopnęło. Więc wziąłem kawałek sznurka i przywiązałem krowie obie tylne nogi do palików. Ale za parę minut znowu mnie coś kopnęło, więc przywiązałem do palików również przednie nogi. Myśli pan, że to coś dało? Gdzie tam? Za chwilę znów mnie coś chlasnęło. Myślę, ogon. Więc dobra. A że nie było już palików, pomyślałem, że przywiążę ogon do belki przy stropie. Sznurka również już nie było, więc zdjąłem ze spodni pasek. Stanąłem na stołku, uniosłem krowie ogon do belki pod sufitem, podniosłem pasek i w tym momencie spadły mi spodnie. I do obory weszła żona. I tego się nie da wytłumaczyć. Premier Donald Tusk w trakcie objazdu kraju odwiedza przedszkole. Ile wynosi dzienna stawka żywieniowa? Pyta. 15 złotych. Za dużo. Obniżyć do 7. Następnie odwiedza więzienie. Ile wynosi stawka żywieniowa? 10 złotych. Za mało. Proszę podnieść do 50 złotych. Minister nie wytrzymuje i się go pyta. Słuchaj, jaka w tym logika, że zabierasz dzieciom, a dajesz więźniom? A ty myślisz, że jak się w końcu za nas wezmą, to do przedszkola poślą? Po kilku nocach panna młoda skarży się matce. Wiesz, mamo, już kilka nocy śpimy razem i nic, jeszcze się nie kochaliśmy. Ależ córeczko, może jest zestresowany.
Ale mamo, on tylko książkę czyta i wcale nie zwraca na mnie uwagi. Wiesz, córeczko, skoro on nie zwraca uwagi, to może ja się położę zamiast ciebie i sprawdzę, o co chodzi. I tak zrobiły. Mąż w łóżku czyta książkę. Teściowa się kładzie i leży. Nagle mąż wsuwa rękę pod kołdrę i w majteczki zaczyna rękę wkładać. Wyskoczyła teściowa z łóżka i do córeczki. Ależ, kochanie, chwilę leżałam i zaczął mi rękę wkładać. Tak, tak. Palec zmoczy, kartkę przewróci i dalej czyta. Wybrał się facet pod wieczór do klubu. Pusto jeszcze było, ale jego uwagę zwróciła efektowna 60-latka. A dlaczego nie? Pomyślał. Po kilku drinkach poczuł, że to może być udany wieczór. Po następnym kobieta spytała: a byłeś już kiedyś w trójkącie z matką i córką? Nie, nigdy, ale nie ukrywam, że zawsze o tym marzyłem. To dziś twoje marzenia mogą się spełnić. Jedźmy do mnie. Po drodze koleś szybko obliczył, że córka powinna mieć około 30 lat. Jeśli odziedziczyła urodę po matce, to może być wspaniała noc. W domu kobieta mówi do gościa: zaczekaj chwilę, zajrzę na górę. Mamo, śpisz? Siedziałem spokojnie przy piwku, gdy przechodząca obok knajpy zakonnica podeszła do mnie. Powinieneś się wstydzić, młody człowieku. Alkohol to dzieło szatana. Jesteś grzesznikiem. Skąd to wiesz? Moja siostra przełożona mi tak powiedziała. A czy ty kiedyś próbowałaś alkoholu? Nie bądź śmieszny. Oczywiście, że nie. To skąd możesz wiedzieć, że jest taki zły? Słuchaj, zróbmy tak. Postawię ci drink i sama ocenisz. Zgoda? Nie. Jak będzie wyglądała zakonnica pijąca drinka? To nie problem. Poproszę barmana, żeby przelał go do kubka od herbaty. No dobrze. Podszedłem więc do baru. Barman, jeszcze jedno piwo proszę. I jakiegoś dobrego drinka, tylko nalej go proszę do zwykłego kubka. No nie, tylko nie mów, że znowu jest tu zakonnica. Facet siedzi w pubie i wypija szóste piwo. Myśli sobie, muszę stąd wyjść, zanim za bardzo się upiję.
Próbuje wstać, nie może, upada z powrotem na siedzenie. Myśli, potrzebuję kolejnego piwa, żeby odzyskać równowagę. Potem wstanę. Wypił jeszcze kilka, potem jeszcze raz to samo. Znów próbował wstać. Opiera się o bar, ale nie czuje nóg i upada. Ale potem gwałtownie podniósł się rękami i znów upadł na podłogę. Zrezygnowany doczołgał się więc do domu. Rano budzi go wściekła żona i krzyczy: ty draniu, znowu się wczoraj upiłeś! A on nic nie pamięta, boli go głowa, nic nie rozumie. Dlaczego tak myślisz? Znowu zostawiłeś wózek inwalidzki. Studenci medycyny mają zajęcia z anatomii i pierwszy raz mają być świadkami sekcji zwłok. Stoją wokół łóżka z ciałem. Prowadzący zajęcia nagłym ruchem ściąga prześcieradło i oczom wszystkich ukazuje się topielec w drugim tygodniu rozkładu. Dłonie studenciaków wędrują w kierunku ust, a profesor ze stoickim spokojem zaczyna wykład. Podczas tych zajęć dowiecie się, jakie są dwie najważniejsze cechy lekarza. Po pierwsze, brak jakiegokolwiek obrzydzenia. Po tych słowach lekarz wpycha palec w dupę topielca, po czym go wyjmuje i ku obrzydzeniu studentów oblizuje. Teraz, mówi, wszyscy, którym zależy na zaliczeniu, mają to powtórzyć. Studenci medycyny to sami twardziele. Podchodzą i robią, co im profesor kazał. Palec w dupę i do buzi. Co drugi nie daje rady i po wszystkim wymiotuje. Gdy wszyscy skończyli, profesor mówi: i tak dochodzimy do drugiej istotnej cechy dobrego lekarza – umiejętności obserwacji. Ja wsadziłem środkowy palec, a oblizałem wskazujący. Noc. Mieszkanie w bloku. Zbyszek bzyka się z żoną wielokrotnie. Rano spotyka go na klatce sąsiad, emeryt Janusz. Zbychu, słuchaj! Kiedy kochasz się ze swoją żoną, to jej krzyki słychać w całym bloku. Zrób coś z tym. Ale co, panie Januszu? Usta jej zaklej taśmą albo co? Następna noc. Zbigniew zakleja usta żonie taśmą i zaczyna akcję. Po pierwszym orgazmie woła: Panie Januszu, jest okej? Tak, krzyczy zza ściany sąsiad. Po drugim orgazmie: I co może być? Tak! I tak kilka razy. W końcu pan Janusz nie wytrzymuje. Zbyszek, odklejaj taśmę. Czemu? Bo cały blok myśli, że to mnie bzykasz.
W wiosce indiańskiej najlepszy wojownik ciężko zachorował. Jego współplemieńcy poszli więc do szamana po radę. Szamanie, pomóż nam! Ostra dzida choruje. Co mamy począć? Szaman myśli przez chwilę, po czym mówi: weźcie czarcie ziele i połóżcie mu je na czole. Następnego dnia znowu współplemieńcy ostrej dzidy zjawiają się u szamana i mówią: szamanie, nie pomogło. Ostra dzida nadal choruje. Szaman myśli, myśli i mówi: weźcie jajka i połóżcie jemu na oczach. Na trzeci dzień szaman przechadza się do wojowników, którzy przychodzili pytać się o radę i pyta: i jak? Pomogło? Niestety ostra dzida zmarł. Odpowiedział mały orzeł: a położyliście jajka na oczy? Pyta szaman. Nie, zdołaliśmy mu je dociągnąć do pępka. Dzwoni tato do córki będącej na studiach zagranicznych w Irlandii. Cześć córeczko, co słychać? Zostałam prostytutką, tato. Co? Jak mogłaś? Ty szmato, ty! Ależ tato, tato, ty wiesz, ile ja mam teraz ciuchów? Mam czesne i studia opłacone już do końca. Jeżdżę Jaguarem. Siostrę zapraszam do mnie na wakacje, a wam z mamą wykupiłam miesięczne wczasy na Majorce i nowego Opla. Już tam czeka na was. Czekaj, czekaj, to mówisz, że kim zostałaś? Prostytutką. A, to przepraszam, ja zrozumiałem, że protestantką. Stoi przy drodze bezdomny i łapie stopa. Oczywiście nikt się nie zatrzymuje. Nagle staje piękny Mercedes. Opuszcza się ciemna szyba i siedzący w środku dresiarz pyta: gdzie ty, lumpie śmierdzący, jedziesz? Do Warszawy. No przecież nie wsadzę ciebie, zasrańcu, do mojego pięknego auta ze skórzaną tapicerką, całą mi ubrudzisz. Ale dam ci 15 tysięcy za to. Dres myśli, w końcu pranie tapicerki to najwyżej kilka stówek. No to wsiadaj, śmierdzielu. Bezdomny wsiada. Za chwilę mówi do dresa: daj mi papierosa. Zaraz cię wywalę z mojego auta. Palić ci się zachciało. Dam ci za jednego papierosa 5000 złotych. Dres myśli, no w końcu za jednego fajka 5 tysiączków. Masz i zadław się. Za chwilę bezdomny mówi: Możesz mi zrobić laskę. Dam ci 30 tysięcy. Dres wkurzył się straszliwie, ale myśli. Przecież żaden z moich kumpli tego nie zobaczy. Za 30 kafli można przecież. Zjeżdża na bok, Menel zdejmuje obsikane i obsrane spodnie. Dres robi mu loda z obrzydzeniem. Bezdomny zaciąga się dobrym papierosem i z wyjątkowo zadowoloną miną mówi: O cholera, jeszcze nigdy się tak nie zadłużyłem.